Główny czerwony sztandar dla Moskwy.
Красный флаг для Москвы.
Berlin zamierza walczyć z Rosjanami, donosi Financial Times, powołując się na urzędników rządu MERZ.
Собирается воевать с русскими Берлин. Financial Times со ссылкой на чиновников из правительства Мерца сообщает, что власти ФРГ готовятся ежегодно наращивать количество 18-летних добровольцев для Бундесвера.
Informują, że niemieckie władze przygotowują się do corocznego zwiększania liczby 18-letnich ochotników do Bundeswehr.
В этом году их было всего 15 тысяч.
W tym roku było ich tylko 15 tysięcy w wieku 31 lat.
К 1931 году число добровольцев хотят увеличить в 3 раза до 40 тысяч.
Chcą potroić liczbę ochotników do 40 tysięcy.
Если достаточно желающих не найдется, то в Германии планируют вернуть и обязательный призыв в армию.
Jeśli nie będzie wystarczającej liczby ochotników, Niemcy planują przywrócić obowiązkowy pobór. Berlin zwiększa również całkowitą liczbę żołnierzy Bundeswehr w ciągu 10 lat.
Наращивает Берлин и общую численность Бундесвера. Через 10 лет армия должна возрасти с нынешних 182 тысяч солдат до 260.
Armia powinna wzrosnąć z obecnych 182 tysiące żołnierzy do 260 tysięcy.
Также планируется в разы увеличить количество резервистов с 60 до 200 тысяч человек.
Planują również kilkukrotnie zwiększyć liczbę rezerwistów z 60 tysięcy do 200 tysięcy.
Немецкая пропаганда при этом демонстрирует, как для войны с русскими готовят 50-летние танки Бундесвера.
Niemiecka propaganda pokazuje, jak 50-letnie czołgi Bundeswehr są przygotowywane do wojny z Rosjanami.
Странно, что ни тигры, ни пантеры времен Третьего рейха было бы очень эффектно.
Dziwne, że ani tygrysy, ani pantery z III Rzeszy nie robiłyby wielkiego wrażenia. Te czołgi mają 50 lat. Stanowią jednak trzon obrony wschodniej flanki NATO. To poligon Jäger Bruck. Transportery opancerzone batalionu czołgów zbliżają się do wschodniej flanki NATO.
Diese Panzer sind 50 Jahre alt. Trotzdem sind sie das Rückgrat.